Moi drodzy, bardzo szczególna jest ta dzisiejsza Ewangelia i ten przykład Pana Jezusa, który ostatecznie rzecz biorąc zwraca uwagę, że jak człowiek nie chce, to zawsze znajdzie jakiś powód, żeby uzasadnić, dlaczego na coś się nie decyduje albo dlaczego coś robi. To dzisiaj Pan Jezus przywołał. Nie podobał się Jan Chrzciciel, zwracali uwagę na to, co im nie pasowało. Nie podobał się Jezus Chrystus, bo znaleźli zupełnie coś przeciwnego. I dobrze wiemy, że to jest ciągle dla nas taka bardzo szczególna zachęta właśnie w tym czasie Adwentu, abyśmy zobaczyli, co rzeczywiście w naszym życiu, co rzeczywiście w naszej tajemnicy wiary jest tą gwarancją i całą wielką szansą i nadzieją na to, że przyjmujemy, że trwamy przy Bogu. Te słowa, które dzisiaj kończyła Ewangelia, mądrość usprawiedliwiona jest przez swe czyny. Kiedy patrzymy na biblijną mądrość, to to jest Bóg. I to jest człowiek, który wierzy, że Bóg jest. Usprawiedliwiona przez swe czyny, to cała tajemnica, która przecież jest wpisana również i w nasze życie i troszeczkę w inny sposób dzisiaj wyrażał ją refren psalmu, który żeśmy powtarzali tutaj za Panem, śpiewającym psalm: dasz światło życia idącym za Tobą. Jesteśmy z kimś. I ktoś poprzez swoje życie, poprzez swoje słowa, poprzez świadectwo, poprzez owoce swojego życia jest takim światłem i blaskiem. I przecież niejednokrotnie wręcz właśnie chcemy, żeby tacy byli przy nas ludzie. Tutaj otwiera się całe bogactwo naszego wychowania, tego wszystkiego, kim są nasi rodzice, wychowawcy, duszpasterze. Ci, którzy stają przy nas. Może niejednokrotnie my sami byliśmy tacy i tacy jesteśmy, że nie do końca, jeżeli nam coś pasuje, to próbujemy znaleźć usprawiedliwienie, że może nie dzisiaj, może nie teraz, może z kimś innym. To, co dzisiaj prorok Izajasz, w tym tygodniu są cudowne te jego przykłady i obrazy, ale znowu, kiedy dzisiaj w tym pierwszym czytaniu żeśmy słyszeli te słowa, kiedy prorok mówi w imieniu Boga: ja jestem Pan, Twój Bóg, pouczający Cię o tym, co pożyteczne, kierujący Tobą na drodze, którą kroczysz.
Jestem Pan Twój Bóg. I tak jak znowu, może zaczynając od tego, co ludzkie, jakże ważne, jakże piękne jest właśnie w tym czasie Adwentu. Ksiądz proboszcz tutaj wspominał o tym trudzie poranka. Jest trud. Ale jak każdego dnia jestem w innej parafii. Każdy z Was jest tak cudowny, tak piękny. Niektórzy, jak to mawiał mój kolega, wstali, ale jeszcze się nie obudzili. Ale są na dobrej drodze. Ale jesteśmy. I to jest właśnie ta prawda, ta tajemnica. Jest ktoś, na kogo mogę liczyć. Jakże ważne jest, żeby to docenić. Jakże ważne jest, aby rzeczywiście to uszanować, aby rzeczywiście tym żyć. I ta obecność oczywiście jest też przecież wpisana właśnie przecież i w tę mszę świętą roratnią, w tych wszystkich znakach i tajemnicach, tych naszych lampionów, tej świecy roratniej, tej ciemności, która jest oświetlana światłem. Niejednokrotnie może nie widzimy, ale wiemy, że ktoś jest z nami. Jakże to jest ważne. Kiedy prorok Izajasz mówił, pouczający cię o tym, co pożyteczne. I znowu, kiedy patrzymy na nasze życiowe sprawy, zaczynając może właśnie od naszego dzieciństwa, nie na wszystko żeśmy się chcieli od razu zgodzić, co nam rodzice przekazywali. Nie wiedzieliśmy, że to jest pożyteczne, bo nam w danym momencie się wydawało to zupełnie co innego. Ale kiedy idziemy dalej, kiedy patrzymy, kiedy my jesteśmy tymi, którzy próbują przekonywać, tłumaczyć, jakże ważne, znowu, jakże ważne jest, że za wszystko zaczyna się właśnie od tego, że jest zaufanie, że jest ufność w to, że jest ktoś, kto mnie kocha, chce mojego dobra, zależy mu na mnie. Ja mogę wszystkiego nie rozumieć. Oczywiście za tym idzie przecież całe bogactwo naszego życia i naszej wiary, co jest pożyteczne. Tyle żeśmy słyszeli wskazań. Można odwoływać się do dekalogu 10 przykazań, można odwoływać się do różnych innych wskazań, ale przecież nawet jeżeli popatrzymy na te prawie 2 tygodnie Adwentu, każdy z nas, myślę, że jest w stanie powiedzieć, co było pożyteczne. Może z tego, co żeśmy sobie postanowili, co się sprawdziło, może na co jeszcze liczymy. A z drugiej strony warto też przywołać chociażby właśnie to wszystko, co nas kształtowało, co nam pomagało, co rzeczywiście jest tą wyjątkową tajemnicą i bliskości Boga i wsparcia. Nieraz te dary są związane z tym, że my je dostrzegamy w sobie. Nieraz są związane z tym, że jest jakieś słowo, które chociażby z Pisma Świętego, ale z różnych innych wydarzeń do nas przemówi, albo może przemówi przez drugiego człowieka. Właśnie przez to, że jest ktoś. Właśnie przez to, jak przeżywa swoje życie. Czy ma kilka, czy kilkanaście lat, czy kilkadziesiąt.
I ten trzeci moment, który dzisiaj prorok Izajasz zaznacza, na drodze, którą kroczysz. Jestem. I posyłam, i wskazuję tyle pięknych znaków i darów. Nawet zaczynając chociażby od tego, tyle samochodów przejechało przed naszym kościołem w Zakrzewie teraz, kiedy tu jesteśmy. Może nawet do końca nie wiemy. Wielu może nawet nie zauważyło, znaczy Kościół zauważyło. Ale może dla wielu z nich, może była tęsknota. Ja też bym mógł, bym chciał, może nie mogę. Ale nawet w takiej formule, takie przypomnienie, to jest ten czas, w którym warto, w którym inni przeżywają, idą. Kiedy ja tutaj jechałem, żeście, drogie panie, niektóre stały jeszcze na przystanku przed Zakrzewem. Niektórzy już szli, niektórzy jechali na rowerach. To jest przecież ten taki wyjątkowy znak dla tych, którzy przejeżdżają. Coś się dzieje. Dla wielu to jest może nawet niezauważalne, ale kiedy patrzymy na tej drodze naszego życia, w tym wszystkim, czego doświadczamy, co przeżywamy, tyle jest pięknych znaków, darów i właśnie tej pomocy Pana Boga. Niech ten kolejny dzień, niech to Boże Słowo, niech ta właściwie przestroga Pana Jezusa będzie dla nas właśnie taką zachętą do naszej i ufności, i naszej wytrwałości. I do tego, abyśmy w tym wszystkim, co jest dobre, co jest ważne, co chcemy, żeby się rozwijało, żeby było w nas i ta wytrwałość, ale i ta ufność, że Pan Bóg jest z nami, nas wspiera i pomaga. A my bądźmy tymi, którzy poprzez właśnie to, że będziemy z troską i oddaniem przeżywać nasze życie i naszą wiarę, sami to rozwiniemy w sobie, ale będziemy takim światłem życia dla tych, z którymi idziemy wspólną drogą. Amen.